Siema, jestem Bizonej, a to jest Fallout cztery. Dzisiaj wypróbujemy to cacko. Trochę nie chcę tego używać, bo to jest zbyt potężne. Ta broń, która używa y, tych całych, tej całej amunicji, cartridge elektromagnetyczny, ta amunicja jest potężna jak jasny gwint, a obrażenia, jakie zadaje teraz z tą bronią, to czterysta, nie? To jest chore. Ale chciałbym, o, wystrzeliłem pocisk. Chciałbym ją wypróbować, nie mam zbyt dużo pocisków i nie mam zamiaru tworzyć do tej broni pocisków, bo ona jest zbyt O P, ale muszę, muszę z niej postrzelać. Najpierw pogadam sobie z Prestonem i oddam mu wszystkie zadania, jakie do tej pory wykonałem dla niego. No, halo.
We've gotten big enough that we're having trouble communicating with all our settlements. It's a good problem to have, and I have a solution. I think it's time to retake the castle.
Yeah!
It used to be the Minutemen H Q, way before my time. Well fortified, centrally located, and most important, it has a powerful radio transmitter we can use to broadcast to the whole Commonwealth.
Eee, co się stało z tym zamkiem, skoro był tak dobrze umocniony? Eee, nie wiem, czy jesteśmy gotowi na tak dużą operację. Nie wiem, jak miałoby to nam pomóc. Już mamy sztab. Wydaje mi się, że teraz dokładnie tego potrzebujemy. Ale co się stało z tym zamkiem?
So what happened to this castle if it was so well fortified?
This was long before I joined up, but the story I heard was that some kind of monster came out of the sea and destroyed the fort. A lot of the leaders were killed in that battle, and I guess nobody ever felt it was worth the risk to try to retake it. I've always wondered if losing the radio station was the beginning of all our later problems. So, should I have an assault force assemble near the castle?
Eee, do dzieła.
Yeah, let's do this.
We'll do some recon and meet you outside the castle. See you there.
Ale oddałem mu wszystkie zadania? Dane. Eee, Summerville... Pro... Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Excuse me.
I'll meet you at the castle once we're ready. I'll meet you at the castle once we're ready.
Nie. Ja mam zadania dla ciebie, stary. Chcę je wykonać. Nie chcę, żeby mi ciążyły w dzienniku. No ale okej, skoro chcesz to zrobić, to zrobimy to. Wezmę tą brońkę i ta, ten wielki potwór nie będzie miał żadnych szans. <laughs> Znalazłem ją, okej? Nie, nie, nie zcheatowałem. Pojawiła się u Virgila na Morzu Blasku. Pyk! <laughs> Mam w końcu pięćdziesiąty yy, pierwszy, prawie drugi poziom, więc mogę już mieć takie cacka, ale nie będę z tego korzystał. Jak wystrzelam wszystką amunicję, to koniec.
Please don't be ferals again.
Oj, jestem gorszy niż zdziczały. Oj, zaraz się przekonasz. <laughs> A to nie wybuchnie, bo to już jest tak wielkie złomowisko. Ten samochód. O! Boom! Super hero landing, bitch!
A, ale dziadostwo. A, ostatni nabój z magazynka zadaje podwójne obrażenia. Aha, no to super. To jeszcze lepiej. Powiem szczerze, nieważne ile bym miejsc zwiedził w Falloutie cztery, to cały czas coś nowego się pojawia. To jest niesamowite. To jest po prostu niesamowite, jak ta, jaka ta mapa jest yy, obsadzona tymi miejscami. Co to jest?
Face me, you coward!
Nie ma sprawy już. Dobranoc. Niesamowite to jest. Jakiś browar. trzydziestka ósemka. O, tam ich jest więcej, tych supermutantów chyba. Restauracja Gwinnett. O, Gwinnett. Cześć. Jeb, kurde, bu! Aha, nawet nie było trzeba. Umieraj, mój ty rogaczu. Ty rogaczu, ty jeden, ty. <laughs> Giń. Także na pewno nie można się nudzić w tej grze. Przysięgam. Jeżeli chodzi o eksplorację, to jest tego pełno. To jest tego po prostu pełno. Niesamowite to jest. I naprawdę jestem pod wrażeniem. Może ta gra nie jest najlepszych lotów, jeżeli chodzi o, jakby ją porównać do poprzednich Falloutów, to jednak piękne to jest. Nawet nie potrzebuję już szukać wejścia. Mogę się tylko stale tutaj wskoczyć tym moim super odrzutowym plecakiem. Ja pierdzielę. Dawaj save. Ale zapewne będzie tam trzydziestka ósemka i jakieś dziadostwo. Antyrad, uwaga. Czy to będzie trzydziestka ósemka? Nie, czterdziestka piątka. Antyrad? No też, też nie trafiłem. Ja trafiłem nic, ale stipaka. No no dobra, to, to zawsze coś leczące, tak? <laughs> Koktajl Mołotowa to nie. Uwaga! Ja! Ah, kulturalnie, bez uderzenia, dzięki czemu mogę dalej strzelać, a jak uderzę, to przez chwilę jeszcze jestem taki oszołomiony tym skokiem, tym upadkiem z wysokości, przez co nie mogę nic innego robić. O! Cześć. Umieraj, gulu. Ty też umieraj, gulu. Eee, co to jest? Plus jeden do charyzmy i inteligencji. Serio? O, a ty skąd? Gulu. Gulu, lulu. Aha. A tutaj jesteś. Co taki chudy jest? Ty jesteś Wendigo czy gul? Co to za miejsce jest? Kościół! Idziemy się pomodlić. Amen. Obym tylko nie padł tutaj jak fra... Uuu. To jest nie tylko, że kościół, to jest jakaś ten... sekta. O, o, czekaj, czekaj. Ah, dobranoc. Nawet nie mam zamiaru marnować do ciebie pocisków tych takich ulepszonych. Spokojnie. Jak pójdę walczyć o ten... E, podbijać za... U, sz, podbijać zamek, to wtedy użyję tej mojej brońki. O, małpka. Przestań. Pluszowy miś to jest mi teraz potrzebne, a nie jakaś małpa z horroru. O, mięso kundla? Dla kota? Okej. W sumie to nawet trochę by miało sensu. No kot to lubi mięso, nie? To jest mięsożerne stworzenie. Drapieżnik. O, jaki fajny. O, nie mam dźwięku. Nie mam dźwięku chodzenia. Niedobrze. Uwaga.
Naprawiło się? Nie, nie mam dźwięku chodzenia w pancerzu wspomaganym, muszę chyba wyjść. Och, o, słyszę, ja znowu słyszę. <laughs> Dobra, Minutemeni, co wy tam obgadujecie beze mnie? Hmm? Steampack, antyrad, o ile min, o, przygotowaliście się panowie. O, kartridż magnetyczny, to się przyda na pewno. Pa, jaką mam giwerę, nikt tam nic, nic tam nie podskoczy. <laughs> Myślałem, że to jest Preston w tym hełmie. No gościu dosłownie wygląda jak Preston. What? To jest jego brat? No dobra, podobnie. <laughs> e, no dobra, Preston, co tam planujesz? Dawaj, granat odłamkowy pięć? Ogniwo fuzyjne trzydzieści pięć? Wow, nice. No dobra, nieważne, no.
Excuse me.
Everyone's here, General. There it is. Pretty impressive, huh? Its real name is Fort Independence, but the Minutemen always just called it the castle. Now you can see why I wanted to take it back.
E, przypomnij mi, do czego nam to... Ja wiem, po co nam to potrzebne. E, może te mury zdecydowanie wymagają naprawy. E, nie bardzo wygląda na zrujnowany. Rzeczywiście, jest całkiem niezłym... E, może te mury zdecydowanie wyglądają... E, yeah. Pch, jeszcze raz. E, przypomnij mi, do czego nam to potrzebne. To, mi, to tak, te, tego nie zadam, bo to bez sensu. Wiadomo, no po to, żeby mieć fort, nie? E, może te mury zdecydowanie wymagają naprawy.
Maybe. Those walls could definitely use some work.
I'll admit, it's seen better days, but the Minutemen have never been afraid of hard work. Our primary objective is to clear the courtyard. That's where we should see the most opposition. The wall on this side is the most exposed, but if we circle around south, we could also reach the main gate.
What are we waiting for? Let's just get in there and shoot those lobsters.
No, if we split up, we can flank them from both sides. It'll be like shooting fish in a barrel.
Why not let them come to us? We set up a firing line on this side and you can draw them out.
Well, General, what do you think?
Mm, uderzymy z dwóch stron. Dawaj. Przywalmy z wszystkiego. Hmm. Hmm. No dobra, przywalmy z wszystkiego. No nie mogę się powstrzymać.
Let's not overcomplicate this. Just get in there and hit them with everything we've got.
If you say so. All right, people.
If you say so.
You heard the General. Let's move out. Try not to draw their attention until we're in position.
Spokojnie, stary. Zamek jest już nasz. Idziemy, panowie, idziemy walczyć za wolność. Je, je, je. Nie? Tak to powinienem wołać? Idziemy. Pam, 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 pam. Już sobie wezmę to, żeby mieć y, lepsze pociski, chociaż to jest najlepsza broń. A kto tam się kryje? Umieraj! Ty też, ty też.
We got trouble.
Trouble, trouble.
Okay, here we go.
Nikogo tutaj nie ma, żaden trouble.
I knew it.
Wszyscy przeżyją, ponieważ ja tutaj jestem.
Everybody okay?
No i załatwione. Czekaj, czekaj, czekaj. O, leż. Jeszcze ktoś? Jeszcze gdzieś coś? <laughs> Tak też myślałem. No gdzie jesteś, Preston? Jak tam? Widzisz to?
Make every shot count.
Do widzenia.
Some luck.
Bo przecież bez jaj, że nie dacie sobie rady z byle małymi szczurkami, nie? Które wyskakują teraz z tych jaj.
Looks like they've been nesting. We're gonna have to take out these eggs, or they'll be back before we know it.
Lurks like to hole up inside old buildings, so the walls are probably full of them.
Sure looks that way. Here's how we're gonna play this. You hold here in the courtyard and take care of any eggs you find. The General and I will clear the walls.
Yes, sir.
Let's do this, General.
Hmm. Ja tu mam wydawać rozkazy. Dobra, ro- rozwalone. O! Żebym tylko nie trafił swojego. Aha. Rozwalone. A tam, bam. Przepraszam, nie chciałem. Gdzie tu jeszcze jest jedno jajo? Tam na górze, tak? Aha, tam są po prostu te błotniaki. Albo tam są jaja, o. Pyk. Rozwalaj! No gdzie jesteś, koleżanko? Wiem, że się tu czaisz. Bum! Z góry! No. Wszystko wybuchnie. Gdzie jesteś? Chodź, chodź, chodź. Przyszła już? O, ale... A?
I had no choice.
<laughs> Nie wiem, co tu się wydarzyło, ale to było dziwne. No dobra, nieważne, to idziemy teraz w tę stronę. Dawaj, pik. To jest rozwalone. Tutaj jeszcze są następni.
What the hell was that?
Rozwalaj. O, nie wiem, co tu było, ale już zniknęło. Nie wiem, gdzie się podziało. Chyba był jakiś błotniak czy coś? Nie wiem, szybko zniknął, nie mam pojęcia, gdzie on jest. Tam mam zejść niżej? Chyba na to wygląda. Chociaż może nawet nie muszę. No wyłaź! Albo giń. Boże, ale to jest żałosne. Przepraszam was, potworki. Jesteście trochę zabawni, nie? O! Wyszła! Wyszła! Wow! Dawaj, dawaj, złaź, wypuść mnie. Chcę strzelać. O, z tej broni. Boom. Jeszcze raz. Boom. Boom. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? <laughs> O mój Boże, ale to było słabe. Chryste Panie. Adios. Ja pierdzielę. Przecież to było...
Wait till they hear about this.
Nie mogli dać legendarnej wersji czy coś? <laughs> Ale mnie to rozpierdzieliło, nie? Mięso królowej błotniaków. Pusz. Wiesz co? Zasługujesz tylko na jedno. Da się ci radę zepchnąć do morza? Idź, pływaj z rybkami.
All right. Good work, people. But we aren't done yet.
Frajerze.
The General and I are gonna have a look at the radio to see what shape it's in. The rest of you, clear out any remaining Mirelurks or eggs you find.
Aj Boże, to było proste. Przeładuj.
Let's go see if there's anything left of the old transmitter.
Przecież to jest moment przeładować tą broń. Ej, nadajnik radiowy.
Once I power this up, we'll be ready to broadcast.
No to jedziemy, nadajemy. E, a więc tak, tu potrzebuję dziesięć. Pytanie, czy ja mam na tyle y, rzeczy przy sobie, żeby móc sobie tutaj... No tego na pewno nie postawię, nie? Ale jakieś coś słabszego. Potrzebuję aluminium? No skąd ja tu wezmę aluminium? Mam to miałem wziąć ze sobą? O Boże. Dobra, rozwalę to. Nie, tym, o. Do widzenia. Jaja błotniaków, żeby to było mi jeszcze do czegoś potrzebne.
Aj, Lipton, Lipton, panie. Chociaż chwila. Chociaż sekunda. A tu widzę, że jest jakiś kabel pociągnięty. A co za tym idzie? O, miotacz ognia. E, to żeby to jeszcze było potrzebne. Nie potrzebuję takiego dziadostwa. Co to ma być? Miotacz ognia? Komu to potrzebne? Komu? O, błotniak, który zginął. Tak mniej więcej mógłbym go nazwać. Nie, błotniaku? Dokładnie, gościu się ze mną zgadza. Całym sobą, a raczej no kawałkiem, nie? Trochę trudno dopatrzeć się, gdzie jest jego właściwa strona. <laughs> Uuu, to jest jeszcze wejście wyżej. A, no tak. Tędy się... Uuu, dawaj. Klik! Szkoda mi tej amunicji wybuchowej, ale nie mogę się powstrzymać, żeby to szybko za- pozałatwiać tym pięknym, wybuchowym pociskiem.
Guess it could be worse. See what you can do with it. I'm gonna go see what else is left around this old place.
Ale stary, ja nawet nie mam... Muszę się cofnąć do sanktuarium. Spluwej kulki, o.
Bingo.
Na stałe otrzymujesz premię plus pięć procent obrażeń krytycznych zadawanych bronią balistyczną. No dobra, dzięki, no to mi za, za bardzo nie pomoże. Chyba że gdzieś tutaj byłoby, nie wiem, coś, co mógłbym obszukać, nie? Aluminium i tak dalej. O, błotniak. Nie mam pojęcia, skąd ty się tam wziąłeś, błotniaku. Umieraj. Pff, żałosne. O, a ty co? <laughs> Jesus. <laughs> I to jest broń z podstawowej wersji gry. Nic nad wyraz. <laughs> Chodźcie, zawalczcie ze mną. Jo, ho, son hio, jo. <laughs> O, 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 tutaj jest trochę gruba impreza. Wycofam się, żeby ci spuścić szybki wpierdziel, frajerze. Uwaga, bloom! No i dobranoc. No i co? Trzeba było poskakiwać. Uwaga, bum. <laughs> Aj, satysfakcjonujące. Nie mam pojęcia dlaczego. Te błotniaki tak wyskakują, a potem szybko giną. Jak to działa? Nie mam pojęcia. O, a ty co tu robisz? God damn it, no. God damn it, damn it, man. Dawaj mi tego, wiesz. O, wow, co ty robisz? Co ty robisz? Co ty wyprawiasz? Co sobie wyobrażasz? No, ile widzenia. <laughs> Mogę wszystkim mówić do widzenia, dobranoc, do widzenia. Jestem kulturalnym człowiekiem, okej? Staram się jak mogę. I szukam przy okazji aluminium. <laughs> Czyli jestem kulturalnym złomiarzem. A tutaj pewnie będą supermutanci. Restauracja Gwinnett. No to wejdźmy do środka i poszukajmy tego drogocennego aluminium. Who's there? No ja ci zaraz powiem who's there. Who's there? It's me, Mario. Huh? Masz z tym jakiś problem? Huh? O, jakiś słoń tutaj jest. A, sorry. To tylko mutarogacz. Wow! Stary, bo się zrespawnujesz. Thanos chyba pstryknął. Tylko niewłaściwie, bo zaczynasz mrugać. Hej, hej, stary, wszystko okej? Noktowizyjny, o, proszę bardzo. Ej, Gościu uchodzi do niebios. <laughs> Pa. Bam. <laughs> Super mutant alfa. Oj, śmiechłem. Da? O kurde. Jakby był jakiś koksu, yy, jakiś, jakiś frajer, do widzenia, który by chciał powalczyć ze mną z bronią białą, to chętnie bym z nim powalczył. Nabój do strzelby. Tutaj coś w ogóle dymiem, to poszczelił to miejsce. A, nieważne. Chociaż chwilę, ja mam wybuchowe pociski. Tutaj coś... Dawaj. No! Aha, nic to kompletnie nie robi. A coś to jakby gaz się unosił. No dobra, szkoda gadać. Słyszę jakiegoś tego błotniaka. Co, oni współpracują ze sobą, czy co? No gdzie wy się tam skrobiecie tak? Ogarnijcie się. A oni są pewnie wyżej, a błotniaki są niżej, jasne. Ale tutaj biegnie mi wpierdzielić. O, to jest jeden. To już go nie ma. <laughs> I tyle. Dobra, gdzie jesteście, błotniaczki kochane? Błotniak brzytwo, brzytwo łapy. No. W dwóch miejscach jest, proszę bardzo. O, coraz więcej aluminium. Za niedługo osiągnę swój cel. Będę bogaty w aluminium na zawsze. Stop! Baba, baba. Umieraj. Nie denerwuj mnie, stary. Pryk. Hasło do browaru Gwinnett, okej. Gwinnett. To po francusku? Miniatomówki cztery, nice. Hasło do browaru Gwinnett. jeden, dwa, trzy, cztery. U F O istnieje. Wycieczki po skrzydle rzemieślniczym, wycieczki po browarze głównym. Proszę bardzo, ktoś chce przeczytać? Proszę bardzo, ja nie chcę. E, browar główny, godziny otwarcia. Mhm. Sterowanie drzwiami bezpieczeństwa, otwórz, dziękuję. Wbijamy. Bam. Cześć stary, dawaj swoje cztery kapsle. Nie widać, tylko na tyle cię stać. Terminal baru. Ja bym co sobie chciał, nie wiem, coś wziąć, zamówić, czy co? Sawka pluskwy. A, dziękuję. E, kryształowa karawka. Ciekawe, czy mnie ta winda zawiezie.
Yes.
Powiadomienia wewnętrzne? Dziura w ścianie kuchni? Pragniemy powiadomić pracowników, że zatrudniliśmy specjalistów od, do naprawy kuchennej ściany na pie... A ty tu skąd się wziąłeś? Porąbało cię? Nara! Daj mi czytać. Masakra, zero kultury. Zero kultury. Ech, dobra, nieważne. Proszę bardzo, tak to mniej więcej wygląda. Ceny piwa. Uuu, pinta. trzydzieści dziewięć dolców? Za co? Porąbało kogoś? <laughs> Aktualne krechy w barze. Samuel Jackson. Wow. Samuel Jackson, siedemdziesiąt osiem dolarów? Wow. A przejdźmy przez tą dziurę, a raczej rurę. <laughs> Dziurę, rurę. Wybijmy wszystkie te błotniaki, które tutaj się panoszą. Jak one śmieją. E!
Giń. To była twoja rura? Teraz jest moja. No i co? Podskoczysz? No nie podskakuj, bo się uderzysz w, o górę rury. O górę rury. <laughs> E, o sufit, nie? Zawieź mnie tam, gdzie zawozisz wszystkich windo. Czyli do piekła. <laughs> Aha, tu już byłem. No dobra, to wyłazimy stąd. U, to są jakieś drzwi, których jeszcze nie otwarłem. Jakiś łatwy zamek. No to pewnie będzie coś takiego, jakiś pokoik na miotły i tyle. No, jakaś babka, która utknęła na kiblu. A czyli na, na stołku znaczy się. Spokojnie, kiedyś yy, kupsztal wyjdzie, okej? Okay? Ale to było ohydne, jak można tak mówić. E, stary, coś świecisz. E, wstawaj. Dawaj. <laughs> e, ale dostał, nie? Ale dostał. Tutaj widzę bardzo dużo miejsc, których nie odkryłem. Ja pierdzielę. To jest porąbane. Tutaj, w tym miejscu, gdzie teraz patrzę, ja tam nawet nie byłem. Albo byłem, tylko że zginąłem i wszystko musiałem powtarzać od nowa i o tych miejscach zapomniałem. Tak też może być.
We did it! We took back the castle.
Oh yeah! Tylko nie mamy nadal idealnej ilości aluminium, żeby to wszystko zasilić.
Once I power this up, we'll be ready to broadcast.
Proszę bardzo, brakuje mi dwóch sztuk. Ty kurde, jak ci zaraz powiem, gro, coś to normalnie się zesrasz. No dobra, to do sanktuarium raz. Ale piękna pogoda, co? Idealna na to, żeby stworzyć coś pięknego. Uwaga, specjalne. Czy teraz mnie stać? Czy znowu coś zrąbałem? Proszę, powiedz nie. Nie to chciałem. E, to chciałem, o. A, stać mnie, materiał jądrowy. Ale teraz chcę to połączyć, ok? Ogarnij się. Cyk. I pyk. Yeah! Ah, Jesus.
Check in. A settlement has requested help from the Minutemen. Let's not leave them hanging, people.
Udało się, Preston. Masz ten swój generator, ty draniu.
<coughs>
Wow, we really did it. I've been watching the Minutemen fall to pieces for so long, I just... This is really something. Now we've got to pay off on what we've started, bring the whole Commonwealth together, and make it last this time. So, you know, back to business. But with Radio Freedom up and running, we can broadcast alerts to you anywhere, anytime.
No i gitara, nie?
I'll let you know if I hear of any settlements that need our help. In the meantime, make sure to offer help to anyone that needs it. That can only help our cause.
W tym świecie to nie zaprocentuje, stary, uwierz mi. Oczywiście, następne, plaża Nordhagen. Och, mieszkańcy proszą o pomoc. <laughs> Haha, a takiego kurde wała jak Polska cała. Nie idę tam już, koniec tych misji. One nie są kompletnie satysfakcjonujące, jeśli mam być szczery, ale teraz mogę pogadać z tym cymbałem. Preston, gdzie ty jesteś? On chyba tutaj zostanie już. Gdzie on jest? Preston? A, jest gdzieś tutaj. Aha, poszedł sobie na zwiat. Już go nie będzie w sanktuarium. Preston, nie odchodź. Żartowałem, idź. Czekaj. Ale jeszcze... Myślałem, że coś tam się odzywa. Jeszcze nie idź, chodź.
What now?
Halo.
What now?
Got a strange message from a robot. Said it was from some place called Grey Garden. I couldn't figure out exactly what it wanted, but, well, may as well check it out.
Nie idzie, gadamy.
Never know.
A! Stój! Stój, Preston, czemu nie mogę z nim teraz gadać?
Excuse me.
Is there something you need?
Nareszcie. Eee, już niczego. Jak się czujesz? Co? Eee, proszę zamykać drzwi. Tak, skończyłem. Już nie mam więcej. Ale tutaj się pojawia plaża nie, yy, Nordhagen, niespokojne wody. A, to ciekawe. Ale kojarzę, o co tutaj chodzi. Mam dwa punkty do rozdysponowania na różne piękne, niesamowite perki. Tylko... Aha, tu bym sobie dał. Tu masz dodatkowe dwadzieścia pięć punktów akcji, jak jestem samo, samotnym wędrowcem. Mogę sobie tutaj też ogarnąć burmistrza. Może burmistrz. Dobra, niech będzie burmistrz, okej? Powierzono ci prawo ustanawiania linii zaopatrzeniowych między twoimi osadami warsztatowymi. Proszę bardzo. Dziękuję. Mam pięćdziesiąty trzeci poziom.
General?
Eee, nie, niczego nie chcę.
No, nothing.
Okay.
No, ciao. <laughs> No dobra. Jakie mam jeszcze misje? Niespokojne wody. Mogę się udać do Grey Garden. Eee, mogę pomóc na plaży Nordhagen. Eee, mogę dostarczyć nasiona e, Rogerowi Warwickowi. Eee, mogę spotkać się z łowczym, udać się do bostońskiej biblioteki. Szczerze mówiąc, nie chcę mi się tego robić. Trzeba przyspieszyć z fabułą, a ja nadal tak przyspieszam, ale tak leciutko, więc ugh, muszę to zrobić mocniej. Nastrój radio na częstotliwość krypty osiemdziesiąt osiem, aha. No nie wiem, czy to będę robił. To jest niby też część D L C, ale czy to mnie tak interesuje? Mechaniczne widmo też jest częścią D L C. Trzeba zacząć robić D L C, ale najpierw muszę skończyć fabułę. Taki jest plan. A co w różnych mam? Szukaj części zabawek w fabryce Toy Automatoys. Zobacz dokumentację techniczną dla pre prefekta Quillana, to ja, Quinlana, to ja mam sporo tego. Otwórz swój osobisty schowek. Aha. To jest chyba z modyfikacji pogodowej, która dodaje mi mój własny bunkier, czy coś takiego. Nie, nie bunkier, ale coś w stylu jakiejś bazy takiej minimalnej, małej. Porozmawiaj z Bobby, oczyść magazyny dobrego sąsiedztwa, przejrzyj sprawę agencji, udaj się do Abbotta przy ścianie. Dobra, nieistotne to jest. W następnym odcinku robimy dalej misję i bawimy się w Falloutie cztery. Także dzięki wszystkim za oglądanie i do następnego. Siema!